Cześć, to jest Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym ruszamy w naszą podróż poślubną. Jeśli oglądacie poprzedniego vloga, to wiecie, że razem z Karolem wzięliśmy ślub i tutaj jest dowód!
Tak jest, widzowie.
Jest obrączka!
Jest obrączka, więc oficjalnie.
Oficjalnie! Ale też ja jeszcze z przyzwyczajenia dzisiaj rano założyłam pierścionek zaręczynowy na tą rękę.
Okej, no trzeba będzie się przyzwyczaić. W ogóle widzowie, sorry za mój głos, ale mimo tego, że nasz ślub był wczoraj, w sensie nagrywamy to od razu dzień później, to jakby to nie jest przez to, że imprezowaliśmy, tylko no już wcześniej straciłem głos mniej więcej dwa dni przed ślubem i niestety nie udało się go odzyskać.
No już wcześniej stracił Karol głos. Ale w dzisiejszym vlogu zabieramy was na naszą podróż poślubną i w sumie nie tylko was. Zdecydowaliśmy, że skoro nie robiliśmy takiego normalnego wesela, to zabieramy najbliższą rodzinę z nami do Grecji.
Generalnie jesteśmy już na lotnisku, jesteśmy po kontroli, oddaliśmy bagaże i no czekamy na nasz samolot na Kretę.
Mamy tam wynajęty dom, jest on tak piękny, już się nie mogę doczekać, aż wszyscy go zobaczą, bo na pewno im się spodoba.
Bo oni, bo w ogóle nasza rodzinka nie wie, jak wygląda dom.
Tak.
Mam nadzieję, chyba że sprawdzili.
Nawet nie wiedzą, do jakiej miejscowości jedziemy, bo nie chcieliśmy, żeby szukali tego domu, żeby każdy miał niespodziankę.
Tak.
Generalnie dzisiaj lecimy w dziesięć osób, później dolatują do nas jeszcze cztery osoby, więc finalnie będziemy w czternaście osób.
Tak jest.
Na pewno będzie wesoło, bo na Krecie spędzimy pięć dni.
Tam, słuchajcie, siedzi nasza ekipka, wszyscy, wszyscy już machają. W tym vlogu na pewno ich poznacie.
Oni już imprezują.
No, tam już jest impreza, dlatego nie podchodzę bliżej.
Fajne jest to, że w końcu nie musimy się przed wami ukrywać, że bierzemy ślub, bo tak to cały czas mieliśmy wyjazdy do Warszawy, bo mieliśmy przymiarki mojej sukienki. Tak naprawdę nie jeździliśmy na żadne spotkania.
Dokładnie.
Makijaż, który mówiłam, że był do kampanii, to po prostu był próbny ślubny.
Tak, ale to wszystko jakby pokazywaliśmy wam w poprzednim filmie, bo tam były i przygotowania ze ślubu.
Ukryte to było.
Tak, to były i przygotowania ze ślubu i jakby sam materiał ze ślubu, więc jak nie widzieliście, to nadrabiajcie, a my, Natalia, musimy iść coś zjeść, bo jestem głodny.
To w takim razie my idziemy coś zjeść, a wy w międzyczasie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i zaraz lecimy do Grecji. Okej, widzowie, dolecieliśmy, jesteśmy na Krecie, niestety bardzo wieje, świeci słoneczko, jest ciepło, ale jak się odwrócimy w drugą stronę, to możemy zauważyć gigantyczne chmury, ja nie chcę tam patrzeć.
Nie, no czemu?
Teraz idziemy odebrać nasze bagaże, później wsiadamy do busika, bo wszyscy razem jedziemy jednym busem i jedziemy zobaczyć nasz dom i nie mogę się doczekać reakcji wszystkich.
O, ja te, ja jestem ciekawy, jak on wyglądał, bo na zdjęciach jest super, ale...
No w rzeczywistości może być inaczej. Czujesz słoneczko? Jak grzeje?
Mówi, no właśnie czuję, ale myślałem, że będzie bardziej grzało. Ej, dobra widzowie, my z Natalią mamy jednak mega farta. Pierwsza walizka, która wyjechała, proszę bardzo, od razu nasza. Chyba nasza. Nie no, nasza, bierzemy. O! Wszystko idzie zgodnie z planem. Tutaj pan nas prowadzi do busa, czekał na nas, bo no mamy jakby, wiecie, wynajęty transport tylko dla nas. Tu idzie cała ekipka i zaraz zobaczymy, czy się zmieścimy.
Jednak mam trochę wątpliwości, czy zmieścimy się na spokojnie, no
Jak nie, no jest spory.
Ale zobacz, ile mamy bagaży!
No dobra, ten jest większy, ale damy radę do tego sprinterka wejść na luzie.
Dobra, chyba jednak uda nam się zmieścić, bo spakowaliśmy część walizek do busa, a tutaj jest jeszcze taki zewnętrzny bagażnik.
Tak, taka przyczepka i chyba wszystko wejdzie.
Chyba damy radę, nawet chyba podręczne się zmieszczą walizki.
No chyba tak.
To to! Wow, ja pitole, ale nowoczesny.
Ej, dobra, reakcja jak Gen Z. Dobrze, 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 dobrze. Ej, ale mocno to wygląda, o kurde. Tak jak na zdjęciach.
No dobra, odebraliśmy już klucze, zrobiliśmy pierwsze zapoznanie chaty i powiem wam, że jestem w szoku. Na zdjęciach robiło to wrażenie, ale na żywo...
Robi trzy razy większe, ja się nie spodziewałem.
Wow, po prostu. Ogólnie widzieliście na przebitkach, jak wygląda cały dom, ale chyba, Karol, zrobimy szybki house tour.
Zróbmy, bo szkoda nie pokazać tego, jest tak ładny.
No bo to jest wszystko tak fajnie zrobione, tak przemyślane, że naprawdę jesteśmy w szoku. Czekamy tylko, aż poprawi się pogoda. Podobno jutro ma być jeszcze tak sobie, ale już w kolejne dni ma być pięknie. W domu mamy dwa baseny, na dole znajduje się jeden, w którym są takie super leżaki.
Piękne.
A tam w tle u góry widać drugi basen, który z jednej strony jest przeszklony i jest on podgrzewany. Podobno woda ma mieć trzydzieści dwa stopnie.
Tak. Tak, teraz ma dwadzieścia osiem, ale grzeje się i będzie miała trzydzieści dwa jeszcze dzisiaj.
Przed chwilą pokazywaliśmy wam te leżanki nad tym basenem, ale co ciekawe, to nie jest cały basen, bo on się ciągnie aż tam do końca i tam są sypialnie właśnie z wyjściem prosto do basenu. Z tej strony dom wygląda tak i już, jak możecie zauważyć, robi takie wrażenie.
Tak. Nie no.
Tutaj w ogóle są trzy piętra?
Mega.
Nie, dwa piętra.
Nie, trzy, są trzy, pokażemy.
A bo jeszcze jest piwnica.
No taka półpiwnica, ale jest parter pierwsze i drugie, nie? Czyli jakby trzy kondygnacje, ale dwa piętra.
Trzy poziomy, no właśnie, ale dwa piętra.
O, tutaj niektórzy już mają sunie, proszę bardzo, nad basenem. Inni sobie chillują na tarasie, ale jeszcze w ogóle nie mamy wypakowanych naszych walizek. Patrzcie, ile tego jest.
Jakby wycieczka szkolna przyjechała.
No bez kitu, jak na to patrzę, to się dziwię, że to się zmieściło w sumie w tym busie.
Obok basenu mamy ogromny salon, olbrzymią kuchnię, jedną z dwóch w całym domu.
Tak, są dwie.
I tutaj mamy część taką chilloutową. Po prawej stronie znajduje się jacuzzi, a po lewej znajduje się sauna. I co ciekawe, jeżeli będziecie w saunie i uznacie, że jest wam gorąco, to przechodzicie sobie tutaj, rozsuwacie szybę i wskakujecie prosto do basenu, żeby się schłodzić.
Oj, w sumie tutaj dobrze widać, jak długi jest ten basen. Przed chwilą byliśmy tam, jesteśmy teraz tutaj, a on ciągnie się, o, jeszcze tam do końca.
Z tej strony w ogóle widać, jak olbrzymi jest ten dom. Spójrzcie w ogóle, jaka jest ta olbrzymia kanapa, kuchnia. Tam Aga jest taka malutka w ogóle w tle.
Tak, ma, moja mama tam sprząta jakieś rzeczy z podłogi, ale...
Kap, kapkę robi, kapkę.
A kawka jest robiona, nie no, Wygląda to niesamowicie.
Jeśli chodzi o takie ciekawostki związane z domem, to za mną znajduje się winda. Tego w ogóle się nie spodziewaliśmy.
Ja nie miałem pojęcia właśnie, że ona tutaj będzie. Zaraz nią pojedziemy, bo jeszcze nią nie jechałem.
Ale zanim pojedziemy windą, to pokażemy wam sypialnię z wyjściem na basen. Jeżeli chodzi o sypialnię, to w domu jest ich aż siedem. Każda ma swoją łazienkę, klimatyzację i w sumie każda sypialnia jest zrobiona w takim samym stylu. One się nie różnią, są praktycznie identyczne.
Tak, są bardzo podobne.
Różnią się może układem, no i tym, że niektóre mają wyjście do basenu. Tak to wygląda. Poza tym, że jest wyjście do basenu, to są też te dwa leżaczki. I tutaj jest też nawet taka mini strefa chillu, żeby sobie posiedzieć. My razem z Karolem wybraliśmy sobie sypialnię również z wejściem do basenu, ale trochę inną, bo są trzy takie. Ta ma troszeczkę inny układ, bo tutaj jest łóżko, a za nim znajduje się taka mini garderoba, czyli będziemy mogli sobie tutaj wrzucić walizki, rozwiesić rzeczy. Łazienka wygląda tak samo jak w innych sypialniach. Ej, to jest automatyczne światło, czy mi się wydawało?
Tak, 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 no.
Serio? Wszystkich sypialni oczywiście nie będziemy wam pokazywali, bo w sumie wyglądają tak samo. Teraz pójdziemy do windy, zrobimy pierwszą przejażdżkę i pokażemy wam drugą część domu, gdzie znajduje się salon, kuchnia i taka część jadalniana.
Nie no, to, <laughs> to jest za mocne, słuchajcie. Winda w domu, ten dom nie jest jakiś mega wysoki, a...
Jedziemy na jeden.
Tak, dawaj jedyneczkę.
Po wyjściu z windy mamy tutaj od razu kuchnię. Jest ona troszeczkę mniejsza niż ta na dole, ale wydaje mi się, że tutaj ta część salonowa jest większa.
No chyba tak, bo to się ciągnie przez całą górę, aż nad tarasem chyba, nie?
I tak, i tam jest jeszcze właśnie taki stół do posiedzenia, więc tutaj też będziemy mogli jeść posiłki. Chociaż nie wiem, czy śniadanie będziemy jedli na dole, bo też przed chwilą słyszałam, jak twoja mama rozmawiała z innymi i mówiła, że ona będzie rano wstawała, żeby nie tracić dnia, więc mi się wydaje, że o siódmej będziemy mieli pobudki.
No właśnie, to szkoda. Z ciekawostek mamy też tutaj, jak widzicie, playaka, normalnie PlayStation pięć plus jeden pad chyba niestety tylko. No dobra, ogarniemy jakoś.
Ale tutaj u góry znajduje się też ten drugi basen, który był przeszklony, pokazywaliśmy wam go z dołu. A aktualnie nagrzewa się w nim woda i wydaje mi się, że będzie to pierwszy basen, do którego wszyscy wskoczymy, bo tutaj będzie najcieplejsza woda, dopóki się nie wypogodzi.
Chyba tak.
Ale fajne jest też to, że tutaj są leżaki. Tutaj jest taka strefa chillu, każdy może się położyć, posiedzieć. Co kto woli, nie?
Nie no, miejsca jest bardzo dużo. Teoretycznie ten dom jest na piętnaście osób, ale tu spokojnie mogłoby być dwa razy tyle, nie?
Tak, no, ale ja jestem w szoku, że ten dom jest taki ładny. Jak my szukaliśmy właśnie domów na wyjazd, to to był pierwszy, który znaleźliśmy i on mi się mega spodobał. Ale z racji tego, że jest to nasza podróż poślubna, to nie chcemy cały czas biegać z kamerą, więc zaraz ją odkładamy, idziemy na dół. Rafał z Filipem poszli już w ogóle po pizzę, Karol.
Okej.
Zaraz będziemy jedli i w międzyczasie napisał też do nas Piotrek, który robi nasz film ślubny, że jest on gotowy.
O, to zaraz zrobimy wspólne oglądanie.
Tak, możemy zrobić wspólne oglądanie. Wy widzowie już widzieliście ten film, ale my jeszcze nie.
No to za państwa młodych, za młodych.
No za, za młodych i za tą podróż poślubną!
Za wy... Za wyjazd! Za wyjazd, a nie!
Nie, nie, co by za rocznicę chcieli spędzić z nami!
Siemano widzowie, drugi dzień e, w naszej willi. Generalnie właśnie poprawiam film ślubny, który dzisiaj wlatuje. Jak Fifi, wczoraj była reakcja, fajnie zmontował, nie?
Nie no, w ogóle robot, robota mega wykonana.
Robota mega wykonana. Drobne teraz tylko poprawki, łączę wszystko w, jedne, w jeden film i e, zaraz wlatuje W sensie zaraz będę wysyłał do Natalii, ale wczoraj było grubo, Fifi, co?
Tu było grubo wczoraj. Skakaliśmy do basenu. Chcieliśmy wczoraj uzupełniać wodę w jacuzzi, bo połowa była wylana. Sauna się nagrzewa. Walimy resecik i chlemy dalej.
Witamy Was dwa dni później, my nadal jesteśmy na Krecie i pogoda dalej nie rozpieszcza. Jak możecie zauważyć, są olbrzymie chmury, które nie chcą nas opuścić przez cały wyjazd.
Masakra.
Mega pechowo trafiliśmy, bo pogoda ma się poprawić dopiero we wtorek, a my w środę wieczorem wyjeżdżamy.
Ale spoko, wtorek mamy cały, środy mamy pół jeszcze w tym domku, więc no mam nadzieję, że poczujemy trochę tego słońca.
Ale żebyście nie myśleli, że ta pogoda nas hamuje, my już kąpaliśmy się w tym basenie, u góry, w jacuzzi.
Nie, tak, i zapłacone to wykorzystane, to nie ma zagadki.
Korzystamy ze wszystkiego. Co prawda każdy już kicha, wczoraj jak siedzieliśmy przy stole, to co chwilę ktoś kichał, bo wiecie, wyskakujemy z tej zimnej wody, no bo tutaj jest troszeczkę chłodno, chociaż w nocy to już nie przeszkadza.
No jest. A w nocy jak jesteśmy znieczuleni, to już jest okej.
Ale wczoraj razem z Karolem wrzuciliśmy nasz film ślubny i chcieliśmy wam podziękować za wasze reakcje, za wasze wszystkie życzenia.
Ja jestem w szoku, jak, jak widzowie zareagowali, serio.
Ja się nie spodziewałam, że będą tak pozytywne komentarze. W ogóle bardzo dużo ludzi mówiło, że się wzruszyło, że ten film taki piękny, że pół przepłakali.
Tak. Ale to prawda, film wyszedł super, jeśli nie oglądaliście, to sprawdźcie koniecznie, bo no Piotrek zrobił mega robotę, nie? W dniu ślubu.
Mega. W komentarzach mnóstwo ludzi pisało, że nie spodziewało się naszego ślubu i w sumie na tym nam zależało. Nie chcieliśmy, wiecie, przez dwa miesiące wrzucać cały czas kontentu ślubnego, jakieś poszukiwania sukni, poszukiwania sali, tylko chcieliśmy, żebyście mieli też taką niespodziankę.
Tak. Udało się, także dziękujemy wam naprawdę za wszystkie komentarze. No nie jesteśmy w stanie na wszystko odpisać, ale...
Po prostu dostaliśmy tyle gratulacji, że to jest szok, serio.
Super, no.
Ale wracając do naszego wyjazdu, to dzisiaj jedziemy na wycieczkę i podobno na plaży, na której będziemy, jest słońce, jest tylko dziesięć procent zachmurzeń, więc mam nadzieję, że się opalimy i pierwszy raz wzięłam ze sobą filtry.
No ja, ja jeszcze, ja na tym, na tym wyjeździe się nie smarowałem.
Posmarować się słońcem.
W ogóle, jak pewnie słyszycie, dalej nie mam głosu i ja już straciłem nadzieję i na słońce na tym wyjeździe, i na poprawę mojego głosu. Jestem pewien, że no jest troszkę lepiej, ale mój głos wróci mi na pewno dopiero po powrocie.
Ale jest już lepiej troszeczkę z twoim głosem. Ale dzisiaj na wycieczkę ruszamy w trochę więcej osób, więc mamy wypożyczone dwa auta, jedną osobówkę i jedno auto siedmioosobowe.
Śmiesznie to wygląda, jak tyle osób wychodzi i <laughs> kieruje się do samochodów, serio, jak jakaś wycieczka szkolna. Natalia, gdzie my jedziemy? W którym? Ładniejszym? Ale kurde, serio, to ten Hyundai to jakaś nówka. Volkswagen trochę starszy, ale on jest siedmioosobowy, dlatego wzięliśmy jeden większy, drugi mniejszy, bo jest nas już teraz dwanaście osób. Jutro jeszcze kolejne dwie do nas dojadą, ale, ale póki co zwiedzamy w takim składzie. To, to jest ta atrakcja już pierwsza?
No bo dzisiaj organizuję wycieczkę Marika.
A, bo Mar- jesteśmy z Mariką, więc dzisiaj klasztory, kościoły.
Żartuję, żartuję. Mamy też inne atrakcje.
Jak zwykle zaczyna się niewinnie, a skończy się nie wiadomo jak.
O. Kończy się w jacuzzi, dobra. Dobra, pierwsza miejscówka za nami. Uwaga, ocenka wspólna trzy, cztery,
dwa na dziesięć.
Osiem.
dwanaście!
siedem. Dobra, jedziemy dalej.
<laughs>
Przyjechaliśmy na drugą miejscówkę, ale niestety okazało się, że żeby ją zobaczyć, trzeba iść trzydzieści minut i przez to, że jesteśmy taką ekipą, to trochę ciężko się zorganizować i podjęliśmy decyzję, że nie idziemy, ale dla samej drogi i widoku warto było tutaj przyjechać.
Tak.
Jechaliśmy taką super drogą.
No, widzieliście zresztą widzowie, ale jakby
Takie skałki z każdej strony.
Kreta jest duża, więc nie tracimy tutaj godziny, bo mamy jeszcze inne, chyba ciekawsze miejscówki.
Tak.
Ale nie wiem, czy będzie to widać na kamerze, tam u góry idzie ogromne stado kóz.
Na samej górze.
Fajnie to wygląda, tylko...
Jak skaczą sobie.
No, wy pewnie tego za bardzo nie widzicie. No dobra, druga... Mm, oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
Al...
Ciężko, ciężko.
Replay, replay, replay.
Alkohol.
No dobra, druga atrakcja za nami. Uwaga, ocenka na trzy, cztery, trzy, cztery, osiem na
Zero, bo nie
Jeden!
dziesięć.
byliśmy, nie byliśmy.
Ale ładnie na zdjęciu, ładnie na, ładnie na zdjęciach
Ale droga ładna, droga ładna.
Droga ładna, no.
wyglądała, więc jedziemy dalej. Kolejna y, fajna atrakcja w postaci drogi, bo patrzcie, jakie mamy serpentyny.
Jedziemy po takich serpentynach.
O, tutaj na Google Maps to widać w ogóle, patrzcie, mamy normalnie Apple CarPlaya tutaj w tym samochodzie, więc kozak. Ale patrzcie na to, ja dziękuję.
Ej, teraz...
Ej, i jest pogoda tutaj.
Właśnie, jest słońce.
Udało nam się zjechać już na dół i tutaj na parkingu w ogóle są kozy.
Tam widać z tyłu jedna, o.
Przed chwilą do nas szła, ale coś zrezygnowała.
Chodź, chodź, podejdziemy. Oho, patrzcie, Kamil chciał jej coś dać, ale nie, nie, nie ufa. Podszedłem bliżej, ale tak szczerze widzowie, to trochę się cykam.
Tutaj mamy jedną, ale one chyba się boją trochę.
Ja się boję, ja się boję trochę.
Fifi, pogłaszczesz?
Pokaż, patrz, patrz.
Nie, bo one nie chcą, zobacz.
Nie chcę, no nie chcę.
It's okay, it's okay.
Nie ma co męczyć.
Tutaj idą kolejne dwie, tam są kolejne cztery.
Patrz, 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 patrz.
Ale polubili nas.
Fifi zaraz skoczy na ciebie.
Tak, nie, nie rób.
Jak mi przykurzy z tego...
<laughs>
Ale ekstra. No One czują.
<laughs> Zobaczcie, jaki odważny.
Nie, nie, nie ma co im przeszkadzać, chodźmy zobaczyć te widoki.
Tak się skupiliśmy na tych kozach, że zapomnieliśmy pokazać wam widoku, ale woda tutaj jest przepiękna, ma taki kolor. Podjęliśmy decyzję, że nie schodzimy na dół, bo jest mega stromo i rozmawialiśmy z Polakami, którzy tutaj byli i powiedzieli, że jak się nie chcemy kąpać, to jednak się nie opłaca schodzić.
No dobra, kolejna atrakcja i kolejna ocenka. trzy, dwa, jeden, dziewięć, dziewięć na dziesięć.
Dziewięć!
Dojechaliśmy już do miasteczka, ale zanim pójdziemy zwiedzać, przyszliśmy na szybki obiad, typowo grecki. Każdy wziął jedną pitę. Jeszcze w sumie nie testowaliśmy smaku. Fifi, dobra?
No.
A nie za suche, bo wygląda trochę jakby suche było.
No.
Tutaj w środku nie jest suche, zobacz.
Nie no dobra, o ale płynie, okej.
Po obiedzie obowiązkowo czas na deser i Karol, co z twoim gardłem?
Nie wiem, będzie cierpiało, ale nie mogę się powstrzymać. Wyjazd za granicę bez zjedzenia loda to nie wyjazd, nie?
Teraz idziemy zwiedzać miasteczko, mamy chyba zaplanowanych pięć punktów i co ciekawe, nawet na chwilę pojawiło się słońce. Po drodze padał deszcz, jak dojechaliśmy, to było zdecydowanie lepiej. Teraz jest, no tak sobie bym powiedziała, ale na pewno coś jeszcze wam tutaj pokażemy. Chodzimy sobie dalej tutaj. <laughs> Ale Marika tutaj patrzy na szkło.
Nie, no dobra, musisz jeszcze raz, musisz jeszcze
Uliczka. Nie, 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 jeszcze raz, już poszło. Chodzimy sobie tutaj uliczkami i są tak piękne kwiaty, mi się one zawsze tak podobają. A tutaj są olbrzymie, a to jest normalnie drzewo chyba. Mmm, jak pozujesz. I na sam koniec wycieczki przyszliśmy jeszcze do portu, który jest nazywany Portem Weneckim. Faktycznie troszeczkę tutaj te łódki przypominają Wenecję, ale jest bardzo ładnie. Dobra, doszliśmy na sam koniec i Karol tutaj krzyczy, że muszę koniecznie nagrywać, bo jest piękny widok.
Nie, bo to tylko jedna reakcja będzie, dawaj, musisz nagrywać się, jak to wygląda.
Wow!
Trzy. Jeden!
Uuu, piękny
Wróciliśmy już do samochodu. To była ostatnia atrakcja na dzisiaj. Uwaga, ocenka Retimno miejscowości trzy, dwa, jeden, pięć.
Dziewięć.
Siedem.
Osiem.
Na dzisiaj to tyle, jedziemy do domku. Teraz będziemy oglądali meczyk i jutro basen, co?
Mam nadzieję.
Cały all day, all day.
Oby, o, oby, oby była trochę lepsza pogoda.
Dobra widzowie, dzisiaj siedzieliśmy sobie na basenie i nagle dostaliśmy komendę, że musimy iść do góry popracować razem z Karolem i Mariką. Marika z nami siedziała i nas pilnowała. Tak jak się spodziewaliśmy, że zostanie przygotowana jakaś niespodzianka, obstawiamy jakąś kolację.
Powiem wam widzowie, że podejrzane jest to, że wszyscy są ubrani totalnie na biało, więc...
O, to zawsze przypadek.
Cóż za, cóż za, cóż za przypadek, pa, ale nie pasują ci te klapki, klapki ci nie pasują. Ładnie!
Wow!
Wow!
Tak jak myśleliśmy, na dole została przygotowana kolacja w greckim klimacie.
Mega!
Tak ładnie tutaj wszystko zostało przygotowane i nawet, spójrzcie na to, są nasze imiona po grecku.
Kurde!
Winietki.
Nie no, super to wygląda. To co, to dzisiaj drugie wesele, co?
<laughs> Chyba tak.
No to wychodzi, o. A, a tam mój tata, patrzcie, lata sobie dro dronikiem, ta.
Operator drona.
Dobra, słuchajcie, mamy kolejny dzień. Stwierdziłem, że wezmę na chwilę kamerę, bo Natalia opala się tam przed basenem. Korzystamy z pogody, bo w końcu, słuchajcie, jest taka pogoda, no jaka powinna być od początku. Mamy dzisiaj dużo słońca, trochę wieje, ale nie aż tak bardzo, więc można w końcu pokorzystać z basenu i z tych wszystkich rzeczy, które są dookoła. Ale wczoraj też, no, mieliśmy bardzo fajny wieczór. Widzieliście zresztą, jak to wyglądało. Mega niespodzianka, super to było zrobione. Poczuliśmy taki mega grecki klimacik. No ale niestety to jest nasz przedostatni dzień, więc jutro już będziemy wracali do Polski i powiem wam, że mega szybko to zleciało. Zaraz idę dołączyć do wszystkich, którzy chillują sobie na basenie. No dzisiaj nic nie robimy, nigdzie nie idziemy, bo no pogoda jest, jak widzicie zresztą, niesamowita. Szkoda tylko, że są mega fale, bo chcieliśmy iść na plażę, ale mimo tego, że wiatr jest dużo słabszy niż na przykład wczoraj, to no jest czerwona flaga. O, Natix macha do was, dobra, zauważyła mnie, więc idę na dół i wbijam do basenu.
Niestety po kilku dniach musimy wracać do domu, ale na sam koniec zrobiła się taka piękna pogoda. Ostatnie dni było piękne słoneczko i tak mi się nie chce wracać do domu.
Mi też totalnie, w ogóle nie chciało nam się nagrywać widzowie, dlatego mało nagrywaliśmy przez ostatnie dwa dni.
Szczerze, był to taki jeden z pierwszych wyjazdów, gdzie praktycznie nic nie robiliśmy, tylko odpoczywaliśmy.
No ale chyba trzeba było, nie? Bo wiecie, byliśmy z rodzinką, to była nasza podróż poślubna, więc no mam nadzieję, że nam to wybaczycie, chociaż i tak trochę pokazaliśmy, nie?
Teraz niestety wracamy z innego lotniska, które jest bardziej oddalone od naszego domku, więc najpierw musimy dojechać dwie godziny busikiem, później trzy godziny samolotem do Polski, ale niestety już mamy godzinę opóźnienia samolotu, więc ciekawe na ilu w ogóle się skończy.
No właśnie, mam nadzieję tylko, że nam nie odwołają tego lotu, ale nie, no chyba nie.
Karol właśnie powiedział, że idzie właściciel, więc na tym będziemy kończyć ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiacie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.